Citroen C4 Grand Picasso. <clears throat> Spróbuję wymienić klocki tylne hamulcowe, ale żeby to zrobić, to najpierw trzeba auto spuścić z hamulca ręcznego. Normalnie to się automatycznie on zaciąga. I teraz co trzeba zrobić, żeby go spuścić i żeby można było coś robić przy tych hamulcach? Więc tak, uruchamiamy sobie stacyjkę, ale nie odpalamy samochodu. Wciskamy pedał hamulca, puszczamy hamulec ten elektryczny, ręczny tak zwany, i gasimy zapłon. Wyciągamy kluczyk i teraz jak wysiądziemy, powinien nam troszkę popiszczeć. Właśnie to jest ten dźwięk, że <clears throat> hamulec ręczny nie jest zaciągnięty. No i w tym momencie możemy zacząć przystępować do demontażu klocków hamulcowych. Pierwszą czynnością to jest odkręcenie koła. <clears throat> Znaczy pierwszą czynnością to jest poluzowanie śrub, podniesienie auta i odkręcenie koła. Jak to zrobimy, to idziemy do kanału. Pierwszą rzeczą po wejściu do kanału to ja zawsze próbuję odkręcić przewód doprowadzający płyn hamulcowy. No bo żeby było wiadomo, czy robimy dalej, czy polegliśmy już na samym początku, ale w przypadku Citroena C4 najlepiej na początku zdjąć tą bombeczkę. Szczerze nie wiem, co to jest i do czego służy. Jest to jakieś elastyczne. Nie wiem, czy to jest jakiś tłumik drgań, czy co innego. No, jeżeli wiecie, co to jest, prośba, niech ktoś napisze w komentarzu. Chętnie się dowiem. Więc tak, podważamy sobie zaślepkę. No, obróć się. Opa. I odkręcamy ten tłumik drgań. Chyba. I tutaj idzie nam klucz T30. To jest lekko przyczepione. Po chwili to już można to już w zasadzie ręką sobie. No, wracaj. Gdzie odkręcamy? Takie coś, takie urządzonko. Nie wiem co. No i teraz próbujemy odkręcić ten przewód hamulcowy. Ja swego czasu kupiłem sobie specjalne klucze do przewodów hamulcowych. Tutaj akurat idzie kluczyk 11. Ja kupiłem sobie firmę Jato z dawnych czasów. Przyzwyczajony, że Jato to bardzo dobra jakość.
O, tutaj idzie. No bardzo dobra, przynajmniej na tyle dobra, że w garażu można zastosować. No i trzeba powolutku, pomalutku przewód odkręcać. Tu już nam zaczyna płyn kapać. Ja się na chwilę rozłączę, bo muszę polecieć po tackę, którą zapomniałem wziąć. Miseczkę już mamy. Jeszcze sobie troszeczkę poluzuję. I później pójdę do auta wcisnąć pedał hamulca. Ciężko to troszkę idzie, ale chyba już wyjdzie nam. Okej. Przyznam się szczerze, że to jest pierwszy przewód, który udało mi się za pomocą tych kluczy odkręcić. Zazwyczaj kończyło się tym, że jednak musiałem brać klucz hydrauliczny i jechać. Dobra, idziemy teraz do kabiny, wciskamy pedał hamulca, żeby nam nie kapało. Ja już mam troszeczkę łatwiej, bo to robię drugi hamulec, więc mam już dechę, której nie zawaham się użyć. Przepraszam. Oj. Najpierw do środka. Na pedał. A, do płynu zbiorniczka też nalałem już po sam korek płynu hamulcowego, więc nic się nie powinno dziać. Wciskamy. Ja sobie robię tak, że zapiera się to o siedzenie. Pedał wciśnięty. Możemy wracać spokojnie do kanału i rozkręcać sobie cały, cały, cały hamulec. Jak jesteśmy jeszcze na górze, a nie w kanale i wiemy, że już nam się uda wykręcić przewód hamulcowy, dobrze byłoby wypiąć sobie ten przewód hamulcowy z zapinki plastikowej. To on troszeczkę zaoszczędzi, bo ja jedno to zniszczyłem niestety, więc teraz wypinam. No i idę dalej odkręcać przewód hamulcowy. Zeszliśmy do kanału, wykręcamy dalej nasz przewód hamulcowy. Warto kupić takie klucze, chociaż powiem szczerze, to jest pierwszy przewód, który udało mi się odkręcić tym kluczem. Zazwyczaj były tak zapieczone, że klucz obrabiał łeb od tej śruby. No i niestety musiałem robotę kończyć kluczem hydraulicznym.
Widzicie, przewód jest luźno, a tu idzie cały czas strasznie. No strasznie może nie, ale dosyć, dosyć ciężko. O, dobra, teraz już pójdzie nam. Chyba. Już zaczyna być leciutko. Hop. No dobra. Jesteśmy w domu. O, wypinamy sobie ten przewód. No i wypniemy przewód tutaj od hamulca, no ale to muszę obydwoma rękoma zrobić. Aha, no i tu trzeba założyć jakąkolwiek taśmę, żeby nam jakiś syf nie wpadł. No i cóż, wyciągamy to i zaraz nagrywamy dalej. Przewód oklejony taśmą, linka wypięta z zaczepu. No i jeszcze musimy ją wyjąć tutaj z mocowania. I tu widzicie, jest takie plastikowe zabezpieczenie. No i to zabezpieczenie trzeba zdjąć po prostu, żeby wyjąć linkę. No, wychodź mi tu, kochana. Żeby się nie zgubiło. No i teraz wyciągamy linkę i mamy z głowy. Tutaj przewód też już mamy wypięty. No i co? Zaczynamy odkręcać. Klucz 13 i na górze klucz 13. No i wykręcimy cały ten ścisk hamulca. I go wyciągniemy, a później się weźmiemy za jarzmo. No dobra. Czasami przy odkręcaniu może wam się wszystko zacząć obracać, widzicie? O, tutaj ten fragment. Zobaczcie. Więc wtedy tutaj mamy nasadkę. No w tym moim przypadku to jest 19. W tą blachę wkładamy klucz 19. No i nim sobie kontrujemy, no i kręcimy. I normalnie wykręcamy wszystko. A jak już odkręcimy śruby, tą dolną, a w zestawie są drugie, dwie nowe w zestawie hamulcowym. No to cóż, no wyciągamy to jarzmo. Trzeba je po prostu wyjąć, wyszarpać. No, tu już jest chyba nawet trochę zapieczone. Bym powiedział, no nic, dwoma rękoma muszę to zrobić.
Jak już zdejmiemy zacisk hamulcowy, no to bierzemy się za jarzmo, czyli za to. Tu odkręcamy dwie śruby przy pomocy klucza Torx na rozmiar T50. No z tymi śrubami to trzeba trochę siły użyć, bo one są naprawdę bardzo, bardzo dobrze, uczciwie dokręcone. Wykręcamy powoli to jarzmo. Już końcóweczka. Odsunę zbiorniczek na płyn. Moje kochane pieski wiejskie coś wychwyciły. Coś to było na klej. Teraz jeszcze górna śrubka. Wracając do tego, że mnie zdziwiły te klocki, to wam pokażę. To są klocki tylne, koło tylne od strony kierowcy. Te klocki wyrzuciłem, no bo kupiłem komplet nowych. A to są klocki od strony tylne, od strony pasażera. Zobaczcie, tu już zdarty i to no całkiem dobrze zdarty. Na ten wewnętrzny to już w ogóle zdarty. Zajechany do końca. Nie wiem, z czego się to wzięło. Czy ktoś tak dziwnie wymieniał? Czy może się coś zapiekło? Tu starł się ten klocek. Nie mam bladego pojęcia. Jedna ważna rzecz przy montażu, co wychwyciłem. Klocki mają tutaj taki wystający trzpień. Nie wiem, na tym nie widać, może na tych będzie lepiej widać. Zresztą akurat kupiłem Boscha. Już od dobrych kilku wymian Boscha kupuję. Nie piszczą mi, po prostu nie piskają. O, tutaj jest taki trzpień. Ten tu. I tak jak widzicie, jak się odcisnęło tutaj nam tłoczek od zacisku, to żebyście się nie męczyli, w tym tłoczku, jak popatrzycie, tłoczek pójdzie do wymiany. Tu są takie rowki, wcięcia. I ten dżingiel musi trafić na to wcięcie. Po prostu. Inaczej nie włożycie. Inaczej będziecie mieli straszny problem, żeby zamontować klocki. Przy montażu na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. Zwróćcie na to uwagę, żeby się nie męczyć i nie rzucać kawą i herbatą, bo nie ma takiej potrzeby. Dobrze, my wracamy do swojej roboty. Ja teraz tak, powyrzucam te blaszki, wyciągnę te gumki i od prowadnic, no i idę to na kątówce wyczyszczę.
Jarzmo oczyszczone na kątówce z tego największego syfu, jaki był. Ale ja się nie bawię tam w jakieś malowanie, inne kombinacje i tak to zaraz będzie zardzewiałe. Teraz umyję to sobie w benzynce. Tutaj, gdzie mamy, przechodzą mi śruby, też sobie wymyję benzynką. A później wstępnie, a później mam taki, wiecie co, czyścik do gaźników. Używam do kosiarek tego. Bardzo fajnie czyści, odtłuszcza. I wtedy tutaj jeszcze napsikam sobie. No dobra, idę to wymyję w benzynie i później tym czyścikiem. Jarzmo wymyte w benzynie, odtłuszczone za pomocą czyścika. Tutaj w środek, jak sobie zerkniecie, to jest, no jest dosyć w miarę czysto. Tam chyba resztka czyścika zostało. Tu sobie wsadziłem waciki, bo mnie stać, ale śmiechem żartem to jest dolna prowadnica szczęk hamulcowych, klocków hamulcowych, ponieważ tak, mamy dwie prowadnice, jedna jest taka bez gumki, druga z gumką. I ta prowadnica z gumką ma siedzieć od strony atakującej tarczy hamulcowej. No nie zagłębiając się, po prostu ta z gumką w naszym przypadku Citroena C4 Grand Picasso ma być na dole, a ta bez gumki na górze. No i co, będziemy to smarować i zakładać tutaj metalowe prowadniczki. Moment. Klocki, tak jak wcześniej mówiłem, kupiłem sobie Boscha, dlatego że takich używam. Numer katalogowy macie taki. Chcecie kupcie takie, chcecie kupcie inne, co kto lubi. I tu są takie blaszki. Jak te blaszki założę, to pokażę co i jak. Teraz tak. Przy okazji założymy... Kupiłem też tłoczek nowy, bo będę wymieniał tłoczek. Ja akurat tłoczek kupiłem Autofern. Taki był, taki kupiłem. Numer katalogowy taki. I z tego tłoczka na początku sobie wyciągnę gumki do prowadnic osłonki. No i później się spotkamy. Zamontuję teraz te blaszki i zamontuję. Tutaj trzeba delikatnie posmarować smarem albo tym smarem, który jest dołączony do tłoczka.
Albo ja tutaj mam swój, kiedyś kupiłem, też boszowski Super Fit. No dobra. Kto co ma, tak smaruje. I zakładamy, montujemy i później będziemy montować już jarzmo przy kole. Jarzmo już zmontowane, blaszki założone do jarzma, nowe. Śruby, którymi będę przykręcał jarzmo, no już wsadziłem w imadło, oczyściłem gwint. Z tego co widzę, tutaj był stosowany klej do gwintów niebieski, czyli o średniej sile odkręcania, czy jak to tam się nazywa. No i idę, zamontuję jarzmo. A potem trzeba się będzie czepić za cały zacisk hamulcowy. Jarzmo założone. Teraz sobie pozakładam klocki hamulcowe. No i zacznę robić zacisk hamulcowy, czyli no głównie wymiana tłoczka na nowy. Zacisk wstępnie sobie oczyściłem kątówką, tam bez jakichś szczególnych ceregieli, tu ewentualnie benzynką pociągnę. Teraz przydałoby się jeszcze tu w środku to wyczyścić, strasznie dużo syfu jest. I nie chcę jeszcze demontować tłoczka, żeby tam mi nie naleciało do środka, więc tłoczek trzeba wcisnąć do środka. No ale w przypadku tylnych hamulców to ten tłoczek trzeba wkręcić, dlatego że tam śruba wystaje. Znaczy tam to jest nakrętka, śruba jest w tłoczku. No ja sobie kupiłem taki swego czasu przyrząd, cały komplet do ściągania tłoczków. No ale drogo. No a jeżeli ktoś tam sobie lubi dłubać, powiem szczerze, przydatna rzecz. Warto zainwestować parę złotych. Nie jest to jakieś strasznie drogie, już nie pamiętam ile, ale nieduże pieniądze. Dobra, ja to skręcę, schowam ten tłoczek i idę dalej czyścić ten zacisk. Jak już oczyściliśmy sobie kątóweczką czy jakąś szczoteczką drucianą wstępnie zacisk, to teraz musimy wyjąć ten tłoczek. A jak go wyjąć? No najlepiej tutaj na początku tą rączką. Uwaga, bo płyn będzie nam leciał. Widzicie, zaczyna powoli wychodzić. Jak już przestanie, no mi już nie chce niestety. Jak przestanie, to trzeba go po prostu wykręcić i wyrwać. No, coś tu się złego musiało dziać, bo po wyciągnięciu, nie wiem, czy to będzie widać tutaj ten syf cały w środku.
Jest jakiś, nie wiem, piach, nie piach. Jeżeli chodzi o tłoczek, to też on wcale dobrze nie wygląda. Miało prawo to już nie działać. No i najpierw co zacznę, to sobie wymienię tłoczek, bo w nowym tłoczku mamy tylko tłok. Wymienić trzeba całe wnętrze. To jest ze starego, wkładamy w nowy. No i później będę sobie rozbierał ten cały zacisk, zobaczymy, co tam dalej dzieje się w środku. Teraz tak, jak wyjąć tą śrubę? Tu w środku, jak widzicie, jest zabezpieczenie, taka zawleczka sprężynująca. Ją po prostu trzeba powoli, spokojnie wydłubać. No akurat próbówką albo jakimś małym śrubokrętem i wtedy wszystko ładnie wyjdzie. Jak już wyjmiemy tą sprężynkę, ona jest zamocowana tak, że tymi dzióbkami do góry, one do góry odchodzą, to tu mamy tą śrubę. I na tej śrubie jest tak, podkładka i tu, o, widzę odwrotnie założone, nasi tu byli. I tutaj taki wianuszek, on powinien być w drugą stronę. No i tu mamy tą naszą śrubę. Tu trzeba ją oczyścić i wymienić. Tu jest o-ring. O-ring jest nowy w zestawie z tłoczkiem, także to czyścimy i idziemy dalej. Jak będziecie zakładać ten o-ring, uszczelnienie tutaj na ten fragment śruby, to zwróćcie uwagę, że to nie jest zwykły o-ring, czyli kawałeczek gumki. Tego tutaj może nie będzie widać, tylko to jest takie bardziej w formie stożka i to musi być odpowiednio założone. Musi być założone tak, żeby nam się bardzo ładnie, płynnie wsuwało do tłoczka. Jak już założymy sobie uszczelnienie na tą śrubę, wkładamy ją do tłoczka. Ja ją sobie zwilżyłem, tą uszczelkę, płynem hamulcowym. Ona i tak pracuje w płynie. To już mamy wsadzone w nowy tłoczek. Teraz wsadzamy łożysko. Tych dwóch kulek nie było. No zazwyczaj ich nie ma. Nie wiem, o co chodzi. Wyczyszczone łożysko wkładamy tak. Hop. No i później ta podkładka, też wyczyszczona podkładka leci. No i na koniec zostaje nam sprężyna, którą też zakładamy. Ja to robię śrubokrętem powoli. Tylko pamiętajcie, żeby tutaj jak jest końcówka drutu, To żeby ta końcówka była do góry zagięta, to wtedy tak wkładamy. No i dobra, ja to zaczynam montować i tłoczek będzie za chwilę skończony. Tłoczek złożony, ten nowy. Tam wlałem do środka odrobinkę płynu hamulcowego, żeby to poszło na łożyska. Teraz bierzemy się za ścisk. Tu po pierwsze wyrwę tą gumę, zobaczymy, co tam siedzi w środku, przepłuczę to i będziemy wiedzieli, co się złego działo z tym tłoczkiem, z tym zaciskiem. Słuchajcie, nie wiem, czy to jeszcze nie jest oryginalna guma, bo jak to wyjąłem, to widzicie, w gumie zatopiona jest taka metalowy pierścień. <clears throat> To w ogóle nie jest nie powinno być to elastyczne. O, tak jak tu widzicie. Natomiast guma sparciała, oddzieliła się od metalowego pierścienia. Ja wam pokażę tutaj, bo już zacząłem to odginać. Tutaj jak zobaczycie, o. Hop. Nikt tego nie wychwycił. I zobaczcie, jak porysowana jest gładź cylinderka. Po prostu to wszystko się rozleciało. Kamyczki poszły do środka. No i zrobiły swoją robotę. No teraz już przynajmniej wiadomo, dlaczego się to wszystko zapiekło i nie chciało działać. Dobra, wyciągam ten pierścień, oczyszczę tutaj to miejsce i założymy nową uszczelkę i nowy tłoczek. No dobra, oczyściłem tutaj to trochę, ale chciałbym zobaczyć, co się dzieje tam w środku. Więc spróbuję ten środek rozebrać. Pierwsze co, ściągam tą sprężynę, żeby w razie czego mi tam nic nie odbiło. No a później spróbujemy rozebrać. Widzę, że tam jest też taki pierścionek, który też śrubokrętem trzeba będzie spróbować wydłubać. Próbowałem rozebrać cały ten zacisk, ale niestety nie udało mi się, więc nie będę walczył z wiatrakami, tym bardziej, że dzisiaj niedziela i nic nie kupię. Założyłem nowy uszczelniacz tutaj do cylinderka. Druga rzecz, <clears throat> tłoczek nowy już jest wysmarowany smarem, który mamy w komplecie z tłoczkami. No i teraz zakładamy to uszczelnienie. Ono normalnie siedzi tu, prawda? Jest wprasowane. No a tutaj w tym otworku siedzi tłoczek. No ciężko to jest założyć, ja sobie wymyśliłem, że robię to tak. Tu sobie jeszcze posmaruję smarem, nałożę to na tłoczek w ten sposób. O. Tylko obydwoma rękoma. No i jak to nałożę, to tylko muszę cofnąć gumkę. I to zaraz Wam wszystko pokażę. I teraz tak, guma już jest naciągnięta na tłoczek, tak jak widzicie.
I trzeba po prostu ją teraz cofnąć. Powoli, spokojnie cofnąć. O, tak jak widzicie, tu już jest w połowie cofnięta. No niestety trzeba to obydwoma dłońmi robić, bo inaczej to wszystko nam zjedzie z tłoczka. Tak wygląda naciągnięte uszczelnienie na tłoczek. No i teraz spróbuję to wkręcić. Czy się uda? Powinno nam się udać. Hop, hop. No dobra, wkręcamy tłoczek, ile damy radę. No i później zakładamy tą uszczelkę.